Cześć, witajcie na kanale AUTOmatyczni, gdzie dzielimy się z Wami wiedzą z zakresu naprawy, obsługi automatycznych skrzyń biegów, regeneracji konwerterów. Dzisiaj temat modyfikacji konwertera jeżdżącego w takim 700-konnym potworku z rajdów przeprawowych Ultra4. Zapraszam na odcinek. A więc parę słów wstępu, o co chodzi. Zadzwonił do mnie mój kolega, powiedział, że robi skrzynię biegów właśnie od takiego samochodu. Problem jest taki, że coś tam zostało pomylone, czy uszkodzony został czujnik temperatury skrzyni biegów, nie włączył się wentylator, skrzynia biegów się ugotowała i trzeba zrobić remont skrzyni biegów. I czy nie zmodyfikowalibyśmy konwertera tak, żeby dołożyć mu pierścień, żeby był rozkręcany. Od słowa do słowa okazało się, że jest to konwerter chłopaków z IOD, czyli możecie ich kojarzyć w Rzeszowie. Dorabiają chyba najbardziej popularna rzecz to ramy do patrola, produkują nowe ramy do patroli i bawią się właśnie w takie rajdy. Więc co, no podjęliśmy rękawice i na filmie pokażę Wam po kolei, krok po kroku proces, co robiliśmy, jak robiliśmy w takiej skróconej, podstawowej formie. I teraz jak wygląda nasz potworek? Mamy tutaj wybite numery, czyli jakieś tam oznaczenia tuningowe. W to się nie będę zagłębiał, bo to są tuningowe oznaczenia dorzucone do tego konwertera. My się zastanówmy nad tym, co my tutaj mamy. Na pewno szyjka, widać, że była wstawiana i ten środek tutaj, ta blacha jest zamontowana grubsza. To jest blacha wstawiana po to, że konwerter w silnikach o dużej mocy ma tendencję, no Amerykanie nazywają do balonowania, czyli my mówimy, że on spuchnie. Czyli tutaj zostanie tak jakby ten środek wypchnięty i w podstawie tam, gdzie jest pilot, zostanie to wypchnięte. I tutaj ten fragment jest wspawany grubszy, sztywniejszy. W tym miejscu widać, że szyjka no też tak jakby była już wymieniana. Z reguły to jest tak, że szyjkę odlewa się razem z kołnierzem z jednego materiału, żeby po prostu była szeroka, duża, wytrzymała. Natomiast no tutaj widać, że było to wspawane, wymienione. To nie będzie miało jakiegoś tam dużego znaczenia. No prawdopodobnie tutaj szyjka jest wspawana, tak jak mówiłem, bo to widać. Natomiast tutaj jest, czyli to jest dospawana druga blacha. O, szyjka to jest cały tutaj element, widzicie? Czyli tam jest mniej więcej taka średnica, natomiast tutaj jest dołożona druga blacha, która usztywnia, wzmacnia szyjkę, wzmacnia konwerter. Jak już patrzymy na obudowę pompy, to możemy popatrzeć tutaj, że mamy wzmocnione Mamy wzmocnione łopatki, czyli mamy dołożony spaw i mamy, jeżeli widzicie tam w środku, od łopatki przez całą długość idzie spaw, czyli cała łopatka jest przespawana. Tak na dobrą sprawę widzicie, że tutaj końcówka łopatki nie jest dospawana. No te już pozostałe są dolane. Natomiast to nie ma aż tak dużego znaczenia, bo najważniejsze, że cała łopatka jest dolana, a nie tylko w trzech miejscach punktowo chwycona. Tak samo tutaj wszystkie zagięcia są przespawane, więc no nie będą się te łopatki popuszczały, nie będą terczały. Tu jest dołożone i to powiedzmy jest praktycznie no, fabryczna robota, tak można powiedzieć. Natomiast te punkty tutaj dołożone to są dołożenia, które się pojawiły później. Wyłączę lampę, bo może chociaż. Które zostały dołożone później. I teraz co tutaj można by było powiedzieć? Jeżeli olej wraca z kierownicy, to uderza w łopatki w ten sposób, więc najczęściej to, co widzimy w tuningowanych konwerterach, jak to jest robione, to ten spaw powinien być od tej strony, dlatego że ta łopatka będzie się wyginała do tyłu. W tym wypadku ten spaw będzie rozrywany, a gdyby on był z tyłu, to po prostu stanowiłby takie podparcie, więc lepiej by było, gdyby ten spaw był z tyłu. Poza tym olej uderza tutaj w łopatkę, więc uderzyłby w gładką łopatkę i dopiero później się odbije i uderzy w łopatkę z tej strony, więc no to można by było zmienić, ale tak jak mówię, to byśmy musieli mieć 1000 koni plus, samochód ma tutaj mniej, więc tu to jest na tyle dużo wzmocnione, że nic się z tym nie będzie działo. Kierownica jest dobrana do momentu obrotowego, żeby odpowiedni moment obrotowy przenosić, żeby silnik się wkręcał na odpowiednie obroty. Środek jest wrzucony na roleczkach, więc to jest najmocniejsze rozwiązanie, które może być. No i tutaj mamy łożyska, nie żadne pierścionki, nie żadne teflonki, tylko łożyska właśnie, żeby to jak najlepiej mogło pracować, jak najwięcej wytrzymywało. Turbina tak samo powzmacniana, przespawana punktowo. I tutaj nie ma się nad czym rozczulać. Natomiast tutaj dopiero widzimy, że ten konwerter jest przystosowany, ma tuningową sportową tarczę lock-upu, ma założony dużo szerszy materiał cierny, pomimo że ten materiał jest bardzo cienki, jak tak na niego patrzymy, to jest go naprawdę niewiele, to jest to dorobione customowe, żeby pasowało do obudowy i chłopaki nie wykorzystują lock-upu, ten konwerter nie jeździ z lock-upem, natomiast jest wersją tuningową, został już przystosowany do zamontowania lock-upu, dużej, szerokiej okładziny, ta podstawa też jest wytoczona na CNC, to jest twardy taki kloc. No i tutaj mamy obudowę konwertera stalową, Zrobioną na maszynach CNC, czyli to musiało przypłynąć z Ameryki, bo oni to robią w Europie, nie ma obecnie producenta takiego masowego. No tak jak my to też robimy od wielkiego dzwona, jak nie da się nic innego znaleźć, to komuś tam dorabiamy. Natomiast to jest gotowa, wyrąbana ze stali, gruba, ciężka obudowa, przystosowana od razu pod trzy różne tarcze zabierakowe. Właśnie one się różnią rozstawem średnicą, rozstawem śrub. No i co, tu nawet tak jak widzicie, to ten lock-up nic nie pracuje, bo nie ma żadnego śladu od załączania lock-upu. Konwerter nie ma łożyska oporowego, czyli tarcza lock-upu ślizga się po obudowie konwertera, stanowi podparcie, stanowi bazę. No i to się bardzo często zdarza w konwerterach, jest to standardowe rozwiązanie, więc nie będziemy tego przerabiali, nie będziemy tutaj dokładali łożyska, ponieważ no, nie ma takiej potrzeby. No, czy jest sterowanie lock-upem, czy nie ma sterowania, zostawiamy to w oryginale. Co my będziemy robić? My skupimy się na tym, może dajcie mi chwilę, ja to poskładam. My skupimy się na tym, żeby te dwie połówki były rozkręcane. Czyli sprawdziliśmy już w obudowie i zmieści się pierścień, czyli do dolnej połówki musimy przyspawać pierścień i do górnej połówki przyspawać pierścień tak, żeby ten konwerter był skręcany połówkami. Co nam to da? Ano możliwość serwisowania tego konwertera, czyli jeżeli chłopaki będą na zawodach i coś się stanie na przykład ze skrzynią, coś tam się rozleci, wyjmują skrzynię, są na zawodach w Portugalii, w Anglii, nie wiem czy gdzieś dalej, nawet do Stanów się nie będą wybierali. Natomiast są na zawodach, coś się rozleciało. Wyjmują w parę godzin skrzynię biegów, konwerter rozkręcają, rozbiorą, jest dobry, sprawdzą, wymyją, wyczyszczą. Gdyby się coś rozleciało, to mogą mieć przy sobie części zamienne. Cały środek mogą mieć drugi, tarczę lock-upu. I co? Skrzynię biegów przeserwisują i składają. Natomiast jeżeli on jest pospawany, to nie są w stanie nawet go wymyć, wyczyścić. Nawet gdyby był dobry, to w nim będą wióry, gruz, poskładają skrzynię, odpalą i ten gruz pójdzie do skrzyni. Więc ta modyfikacja, dołożenie pierścieni, na których ten konwerter będzie skręcany, po prostu daje nam możliwość szybkiego serwisu, przeglądnięcia w takiej, powiedzmy, no, wyścigowej, rajdowej sytuacji.
I tak to wygląda w przygotowaniach. Tu jest pierścionek już przygotowany. Wrzucamy, który siada tutaj ładnie na wytoczonej podstawie. Więc teraz tutaj z jednej strony spaw. Od środka już mamy zrobioną faskę, więc tak samo zrobimy spaw. Trzeba tu pochwytać punktowo, żeby się nie powykrzywiało. Jedziemy dookoła, podtoczenie, no i później już wyrównanie połówek, wiercenie i druga strona. Proszę, a tak wygląda efekt końcowy. I co my tutaj mamy? Tą obudowę obcięliśmy, na nią nałożyliśmy pierścień. Pierścień jest oczywiście zrobiony na zamek, tak żeby był już wycentrowany, żeby nie był tylko położony tak po prostu z góry, tylko jest wycentrowany, od środka jest przyspawany do obudowy w jednym miejscu, na innej wysokości jest przyspawany po zewnętrznej stronie, żeby to było zawsze troszeczkę mocniejsze, chociaż i tak jest bardzo przewymiarowane, no ale powiedzmy takie dobre praktyki, przyzwyczajenia, metody warsztatowe. Więc jest przyspawany pierścionek stalowy. Ten pierścionek jest nagwintowany, ma wywiercone otwory nagwintowane, żeby konwerter skręcić. Tutaj jest podtoczenie na o-ringa. No i co? No w sumie tutaj no nic nie ma. No jakby tak powiedzieć szczerze, to jest bardzo prosta robota. Generalnie to dużo czasu się poświęca na zaprojektowanie tego. No i później na wykonanie, no bo trzeba podtoczyć jedną połówkę, zamontować, podtoczyć pierścionek, no, wyciąć na frezarce albo mieć, no nawet jeżeli jest wypalony na laserze, to i tak go trzeba wyfrezować albo podtoczyć, żeby ładnie równo wszedł na obudowę. Później trzeba pospawać, później znowu na tokarkę wytoczyć. Frezarka, żeby zrobić otwory. No na tokarce to długo by się robiło tyle otworów, więc łatwiej i szybciej jest przełożyć taki element na frezarkę niż gwintować to na tokarce. Tutaj druga obudowa, no dokładnie to samo. Tak, łapiemy za szyjkę, mocowanie jest takie se, podparcie jest tutaj, osiowość trzeba sprawdzić, czy wszystko ładnie osiowo pracuje. No i znowu Staczamy obudowę, na obudowie kładziemy gruby pierścionek, przyspawujemy od zewnątrz, przyspawujemy od wewnątrz. <clears throat> I tutaj możecie zobaczyć takie standardowe niuanse, co może pójść nie tak, że tutaj na przykład obudowa oryginalna jest niechwycona, tu jest podtoczona, tu bardzo dużo jej brakuje, a tu z kolei no już jest wyraźnie wzięta i strugnięta trochę. Więc no to też było widać, że jak ten konwerter był produkowany, był ściśnięty szczękami, to w trzech miejscach po prostu było wybrzuszenie, czyli obudowa też już się odkształciła, no i takie rzeczy trzeba przewidzieć, nie? Ile ścianki wyjdzie, bo jeżeli my za dużo będziemy toczyć, to w jednym miejscu ta ścianka wyjdzie nam 2 mm, a w innym wyjdzie 3,5 mm, no i to też jest niedobrze. Co tutaj z takich rzeczy, z takich ciekawostek? Tutaj mamy centrowanie, czyli można powiedzieć taki kołnierz centrujący, który centruje nam obydwie połówki. Mamy dość dużą faskę zrobioną po to, żeby śmiało można było wkładać te połówki, żeby o-ring ładnie wchodził, żeby go nie przyszczyknąć, żeby się nie zastanawiać. Po to ona też jest taka wysoka właśnie, żeby weszła, żeby się już to ładnie centrowało. Wpychamy o-ringa, nie mamy dylematów, czy on ładnie wszedł, czy nie wszedł. Dlatego ten kołnierz też jest taki wysoki. Pasowanie tutaj jest zrobione na 5 setek. Dlaczego na 5 setek? Dlatego, że to w zupełności wystarczy, żeby powiedzmy osiowość pompy, osiowość turbiny do 5 setek to jest idealnie zrobione, czyli te elementy jak przesuwamy, to tutaj praktycznie jest niewyczuwalny żaden luz na takiej dużej średnicy, a właśnie bez problemu się to rozkłada, składa. Nie ma takich dylematów, że coś trzeba pukać młoteczkiem, że coś się klinuje, że coś się haczy. No tutaj po wierzchu przetoczony spaw, żeby było równo po prostu. No tutaj nie ma żadnych elementów, żeby to gdzieś pracowało, wchodziło w ciasną obudowę. Akurat do obudowy mamy bardzo dużo miejsca. No ale to już taka praktyka, przyzwyczajenie, że jeżeli robimy spaw, no i załóżmy tutaj gdzieś jest łączenie spawu, on wystaje więcej, no to trzeba to poprzetaczać, żeby nigdzie to nie wystawało, nie blokowało. Później się okaże, że przy skręcaniu gdzieś tam spaw wystaje czy coś i śrubkę blokuje, więc jest to podtoczone. No oczywiście, no tu na przykład jest gdzieś ten spaw był troszeczkę mniejszy, więc no albo można by było więcej staczać, albo się bawić w dolewanie tego spawu, no ale wiecie, to generalnie no nie ma większego sensu. Wyczyścimy to, wypiaskujemy, polakierujemy, będzie wyglądało dobrze. A jest mocno pospawany, jest wtopione, są porobione promienie, tak jak tutaj na dole promień i drugi promień, tutaj też promień, żeby wyeliminować zasadę karbu. Tutaj jeszcze mamy zrobione właśnie takie delikatne, maluteńkie podcięcie, że gdyby ktoś chciał rozbierać ten konwerter, no wiecie, tutaj jeżeli włożymy uszczelnienie, będzie wysoka temperatura, to może się okazać, że taki konwerter na samym uszczelnieniu tak mocno trzyma, ono jest gdzieś jakby na kleju sklejone z obudowami, że nie chce się rozejść, no to tutaj, żeby włożyć delikatnie śrubokręt i podważyć, bo jeżeli ktoś później, na przykład moglibyśmy tutaj zrobić faskę większą dookoła, no ale później kończy się tak, że ludzie tu wbijają śrubokręt. Jak wbijają śrubokręt, to spiętrzą materiał i w tym miejscu już Obudowa konwertera się nie schodzi, jak obudowa się nie schodzi, no to automatycznie mamy bicie szyjki. Więc no, żeby czegoś takiego uniknąć, takie małe, małe podfrezowanie. Oczywiście można by było robić większe, no ale to już nie ma znowu potrzeby, nie ma co przesadzać. Każdy, kto będzie rozbierał taki konwerter, zobaczy, że jest coś tu takiego, delikatnie podważy. No i co? No, następna rzecz, którą trzeba wziąć pod uwagę, to oczywiście tutaj mamy cały stos, który jest w środku. Ten stos trzeba zmierzyć i te pierścienie, te luzy tak poustawiać, żeby tutaj był pewien luz, żeby był pewien zapas, czyli jak poskładamy ten konwerter, to w tej chwili musimy mieć odpowiedni luz osiowy. Oczywiście luz osiowy można jeszcze regulować poprzez wymianę podkładek dystansowych, które tutaj wchodzą. No natomiast no, od czegoś trzeba wyjść, tak? Tu są dwie podkładki średniej grubości, góra i dół, więc one mogą zostać. Do tego robimy luz. Mamy okładzinę lock-upu na dole, nie mamy łożyska oporowego, więc luz dobrze zrobić taki 5 dych, 8 dych. Więc taki luz jest zrobiony. Gdyby się okazywało, że jest coś za mało, no to wyjmujemy je podkładkę, wkładamy cieńszą. Gdyby na przykład ktoś zamontował grubszą okładzinę cierną i kiedyś wykorzystywał ten konwerter razem z lock-upem, to wyjmuje obydwie podkładki i w tej chwili i będzie miał wtedy 1,5 mm luzu więcej. Więc no to jest tak, powiedzmy, podkładki są ustawione w środek, żeby była regulacja w jedną, w drugą stronę. Zawsze można dołożyć, zawsze można zdjąć. No i słuchajcie, teraz tak z łapy na szybko podsumowanie. Ten film jest bardzo skrócony, dlatego że wszystkich etapów nie nagrywaliśmy, wszystkiego nie omówiliśmy. Z takich rzeczy, które teraz w trakcie montażu mi się przypomniały, które warto dodać. Wyfrezowaliśmy pierścień na frezarce. No dlatego, że gdybyśmy zamówili go na laserze, to on i tak ma powierzchnię, powiedzmy, takie, że musimy to przetoczyć później na tokarce, też musimy to dostosować. A zamówienie na laserze, zanim nam to wypalą, zanim przyjdzie, parę dni trwa, więc żeby było trochę szybciej, łatwiej, po prostu na miejscu. Prawda też jest taka, że mieliśmy taki kawałek blachy, musi być grubszy, musi być cieńszy, to już robimy 15 mm, więc to nie jest tak, że każda pierwsza lepsza firma Wam wypali do 20 mm. Większość firm jeszcze w miarę wypala, nie? Więc 15 to też jeszcze w miarę spoko, no ale mówię, więc to jest pierwsza rzecz, dlatego no wyfrezować, pomimo że możliwe, że koszt troszeczkę większy wyjdzie, ale robimy na tańszym materiale, na swoim, wrzucamy, oszczędzamy na czasie. Dalej, co my tutaj robiliśmy? No skanowanie obudowy, żeby ją poskanować, skanowanie konwertera po to, żeby to złożyć i żeby zobaczyć, ile tam miejsca jest. To, że miejsce będzie, to my wiedzieliśmy, bo przymierzyliśmy konwerter do obudowy, do pompy włożyliśmy i było widać, że będzie miejsce. Natomiast chcieliśmy sprawdzić, ile będzie tego miejsca, jak to się będzie zachowywało, jaki duży pierścień możemy zrobić. Czy wiecie, z doświadczenia to już jest tak, że patrzysz, ty, no jest wszędzie dużo miejsca, tu jest miejsce, tu jest miejsce, a później się okazuje, że jest jakieś jedno żebro, jedno przewężenie i tam zostają 3 mm luzu, nie?
A tutaj jest duża moc, wysokie obroty, dużo obciążenia, więc trzeba sobie zdawać sprawę z tego, co się robi. Więc co, robimy skany, później przygotowanie modelu, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Przygotowanie, to jest też zamodelowanie konwertera nie byłoby potrzebne. Jeszcze niedawno, jakiś czas temu robiliśmy to bez modelu, po prostu brało się kartkę, długopis, narysowało się mniej więcej, jak to ma wyglądać, jakie średnice podtaczało się na to kartce i jest. Natomiast zamodelowanie pozwala nam na to, że my mamy te dane, wiemy później, co poprawić, jak zmienić, mamy zapisane, jakie wymiary są, czyli jaki jest rozmiar wewnętrzny konwertera, bo mamy to zrobione, jakie te elementy wszystkie poskanowane są, jak one się mieszczą w środku, gdyby coś się rozleciało. Od razu wymiary na sztywno dobieramy, bo z modelu jesteśmy w stanie wziąć wymiary i robimy na maszynach w setkach. No i ma wyjść luz taki i taki, to wychodzi luz, nie trzeba później dostrugać, sprawdzać, poprawiać, znaczy sprawdzać zawsze trzeba, ale nie trzeba, nie wiadomo, później poprawiać po sobie, nie? Co dalej tutaj mamy? No później połówki zostały pospawane, tutaj na filmie widzicie, ale prawda jest taka, że ten pierścień był później jeszcze poprawiany. Zrobiliśmy jeden pierścień, ale się okazało, że była pomyłka i kołnierz wyszedł trochę za krótki, tak można powiedzieć. Raz, że chłopacy się pomylili tam, nie zrozumieliśmy się, nieważne, bo to jest długa historia i po prostu kołnierz wyszedł krótki, składanie konwertera było upierdliwe takie, o-ring wszedł, nie wszedł, przytnie go, nie przytnie, więc wycięcie, wspawanie od nowa. Później co, podtoczenie spawów, zrobienie promieni, tak jak tutaj widzieliście, to też tam jest jedna rzecz, już nie będę się rozczulał, ale zostało to jeszcze trochę poprawione finalnie, żeby działało, funkcjonowało trochę inaczej, no bo zostało zaprojektowane, no ale później jak się to patrzy, obraca, zastanawia, jak to będzie używane, w którą stronę, no to jednak zrobiliśmy parę zmian. Co później trzeba było konwerter wyważyć na połówkach, tak? To też tego już nie nagrywałem, ale wrzucenie na wyważarkę. Z tego co pamiętam, pompa to bez ciężarka poszła, tak? Ona chodziła ładnie, była wyważona, natomiast podstawę my przerabialiśmy, więc było tam niedoważenie, dospawanie ciężarka, żeby to wszystko chodziło tak, jak ma być. No i co? No, takie powiedzmy podstawowe tematy, no już nie nagrywałem tak samo, no, wypiaskowanie, pomalowanie na jeden kolor, żeby to nie było takie czarno-białe, tu polakierowane, obdrapane, a tu podtoczone, więc oczywiście cała przygotówka i tak dalej, wszystkie inne rzeczy, no ale skupiając się na detalach technicznych, to mówię, no jest tych rzeczy cała masa i sumarycznie jakby popatrzeć na to, no to jest pierdoła, no to byle tokarz w jakimś tam warsztacie ślusarskim jest w stanie to dorobić, bo podtoczy, później pospawa, później przetoczy, później nagwintuje i tak dalej. I oczywiście tak jest. Natomiast pojawia się problem z wyważeniem, pojawia się problem taki, że któryś otwór jest przestawiony i konwerter ma zaznaczone połówki, bo tylko w tym miejscu pasuje. Co też jest problemem, składa się na połówki, znaczy się punkty i też się znaczy. No, są pewne niuanse.
I rozumiem, że są ludzie, którzy są w stanie zrobić to taniej, natomiast użycie technologii, projektu, obróbka, znaczy właściwie to jest tak, nie to żebym się tłumaczył, tylko dostajemy czasami takie zapytania, nie? A to macie skaner, to zeskanujcie i zróbcie. I ludziom się wydaje, nawet ostatnio ze znajomym rozmawiałem, że zeskanować to już tak, to będzie za darmo, bo to zeskanujecie, zrobicie, bo macie maszyny CNC. A prawda jest taka, że dorobienie jakiejkolwiek przeróbki, niestandardowe rzeczy wychodzą dużo drożej, bo zeskanowanie elementu to będzie 5-10 minut, godzina, w zależności jaki element. Później obrobienie tego w programie kadowskim to jest od 15 minut do kilkudziesięciu godzin, w zależności co będziemy obrabiali, jak dokładnie ma wyjść, ile punktów wzięliśmy. No i później trzeba to wrzucić na maszynę, zaprogramować maszynę, zrobić to na maszynie, więc to z tego sobie musicie zdawać sprawę, że jest cała masa rzeczy, które należy wziąć pod uwagę i w wielu przypadkach, no w dużym uproszczeniu, że wiele firm by coś takiego zrobiło, ale jak trzeba zrobić dokładnie, turboprecyzyjnie, są obciążenia i trzeba wziąć za to odpowiedzialność, że to nie pęknie, że to się nie rozpadnie, że to nie odleci, trzeba zasymulować obciążenia w programie. To nie dlatego, ja wiem, że te śrubki wytrzymają tutaj przy tym konwerterze, ja nic nie muszę liczyć, no ale jeżeli mamy dać gwarancję, to właśnie wrzucamy taki model, zamodelujemy sobie obciążenia i sprawdzimy, bo możliwe, że gdzieś coś będzie jakiś słabszy punkt i ten słabszy punkt można wyeliminować. Więc wiecie, doświadczenie doświadczeniem, ale mimo wszystko takie rzeczy trzeba już sprawdzać. To nic, to by było na tyle, jeżeli chodzi o modyfikację takiego konwertera. Jeżeli film się podobał, klasyka, subskrypcja, łapka w górę, dzwoneczek, napiszcie jakiś komentarz, może być to komentarz taktyczny, napiszcie, co byście tutaj zrobili inaczej, przerobili. Jeżeli macie jakąś wizję, jakiś pomysł, dajcie znać, jakie następne filmy chcielibyście oglądać. Do następnego razu, cześć!